Cześć! W dzisiejszym odcinku znajdujemy się w Łodzi na cmentarzu żydowskim przy ulicy Brackiej i opowiemy Wam historię Menachema Bornsztajna, lepiej znanego jako Ślepy Maks. Menachem Bornstein, bo tak naprawdę nazywał się późniejszy Ślepy Maks, urodził się piętnastego stycznia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku w Łęczycy. Rodzicami Menachema byli Beniamin oraz Masza. Kiedy chłopiec był mały, rodzina przeprowadziła się do Łodzi i zamieszkała przy ulicy Wąskiej, dzisiejszej ulicy Stefana. Młody Menachem był świadkiem, jak jego ojciec Beniamin, pracujący przy ostrzeniu noży, nagle zasłabł na ulicy i przewrócił się pod nadjeżdżający powóz. Pojazdem tym kierował Aaron Goldberg, syn jednego z najbogatszych Żydów w mieście. Aaron wpadł w szał. Zamiast pomóc rannemu, zaczął okładać mężczyznę batem. Do tego stojący obok stójkowy, odpowiednik dzisiejszego policjanta, uzbrojony w twardą pałkę, pomógł mu. W wyniku tego zdarzenia Beniamin Bornstein zmarł, a jego żona Masza wraz z dwójką dzieci została wdową. Menachem miał bowiem jeszcze siostrę o imieniu Gitla. Kiedy mały Max przybiegł na miejsce, zastał już jedynie martwego ojca w kałuży krwi. Gdy dodatkowo okazało się, że wdowa po Bornsteinie nie otrzyma żadnej rekompensaty i pomocy ze strony bogacza Goldberga, mały Max poprzysiągł zemstę.
Młody Menachem zaczął żebrać na ulicy, aby przeżyć. Trudne warunki życia skłoniły go do zajęcia się również kradzieżą. Żebranie pod kościołem nie przyniosło Menachemowi zarobku, ale dało szansę na zbudowanie swojej późniejszej kariery przestępczej. Chłopcem zainteresował się łódzki paser, znany jako Natan Ksiądz. Menachem szybko zyskiwał sobie posłuch i szacunek na całych Bałutach. Strach wzbudzał nie tylko jego sposób bycia, ale także sylwetka. W kilka lat po śmierci ojca spotkał on ponownie stójkowego odpowiedzialnego za bestialskie morderstwo ojca. Znienawidzony policjant zauważył chłopca na jednej z ulic. Złapał Maxa i wciągnął go do bramy, po czym zaczął go okładać pięściami bez opamiętania.
Wykrzykiwał przy tym, aby ten zaprzestał rozpowiadania, że to on zabił jego ojca. Bezbronny i zakrwawiony, Maks niewiele mógł sam zrobić. I już bardzo mało brakowało, by i on stracił życie. Bo stójkowy sięgnął do kabury po broń, aż tu nagle błysnęło ostrze noża i mężczyzna raniony przez niespodziewanego napastnika upuścił przy tym swój pistolet. Broń natychmiast przechwycił Maks. Wycelował w policjanta i bez wahania zabił go na miejscu. Jak się okazało, owym pomocnikiem młodego Bornsztajna był niejaki Staszek Poneta. Chłopiec z ulicy, który od tego momentu stał się wiernym przyjacielem Maxa. Menachem Bornstein nie został ukarany za zastrzelenie policjanta, bo sąd nie dał wiary, że tak drobnej postury dziecko mogłoby tego dokonać.
Już przed pierwszą wojną światową Maks budował swoją sieć powiązań i znajomości. Aby spacyfikować swojego największego konkurenta, Arona Goldberga, pojął za żonę jego córkę Goldę. Maks wraz ze swoją żoną zamieszkał początkowo przy ulicy Nowomiejskiej, a następnie przy ulicy Sienkiewicza dziewięć, gdzie też powstało słynne biuro próśb i podań Obrona. Do biura tego przychodzili ludzie z różnymi problemami i prośbami, które Maks rozpoznawał. Wystarczyło podobno zwrócić się do biura ze skargą, gdy na przykład coś zginęło, a Bornstein sprawiał, że rzecz ta wracała do prawowitego właściciela. Ślepy Maks zaczął być wówczas również nazywany łódzkim Robin Hoodem. Po wybuchu pierwszej wojny światowej wraz ze swoją szajką zaczął okradać pociągi wiozące przez Łódź żywność dla carskiego wojska. Także w tym czasie Menachem Bornstein podobno wyjechał też do Niemiec, gdzie między innymi w Berlinie, Lipsku i Hamburgu pracował jako subiekt, a według innych informacji jeździł tam tylko po to, by również i tam okradać pociągi i rozwijać swoją przestępczą działalność.
Maks wraz z kompanami z gangu utworzył w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku słynne stowarzyszenie Bratnia Pomoc, mające na celu wsparcie ubogiej ludności żydowskiej. Do rozstrzygania sporów powstał nieformalny uliczny sąd zwany Dintojrą. Dintojra wymierzała kary, rozwiązywała spory i odzyskiwała długi. Od wyroku nie było odwołania, a ich egzekwowaniem zajmowali się młodzi, postawni i uzbrojeni mężczyźni. Dintojra w języku hebrajskim oznacza sąd rabinacki, a w potocznym języku rozumiana była jako wyrównanie rachunków w świecie przestępczym. W stowarzyszeniu najbliższym współpracownikiem był Srul Kalma Balberman, którego po kłótni Ślepy Maks zabił dziewiętnastego września tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku przed piwiarnią Icka Leipcygiera Kokole Wole przy ulicy Pomorskiej jedenaście.
Sąd w procesie z tysiąc dziewięćset trzydziestego roku uniewinnił zabójcę, mimo faktu, że pozwolenie na broń zostało mu wydane zaledwie tydzień wcześniej przez burmistrza Andrzejowa, prywatnie przyjaciela Bornsztajna. Obrońcą ślepego Maxa był w tym procesie Alfred Biłyk, nestor palestry i później wojewoda tarnopolski. Sąd uznał, że Bornstein działał w obronie koniecznej. Od tego czasu legenda o jego nietykalności i wpływach znacznie wzrosła.
Choć Ślepy Maks miał przez lata wiele szczęścia, a ludzie darzyli go często zaufaniem większym niż policję, to w końcu na jaw zaczął wychodzić coraz więcej szczegółów jego przestępczej działalności. Bornsteinowi nie dopomógł nawet fakt, że przyznał się do bycia policyjnym informatorem. Utrzymywał on bowiem dość bliskie stosunki z pewnym inspektorem o nazwisku Nosek. Jak wykazało śledztwo, obaj panowie z tej znajomości czerpali duże korzyści. Inspektor Zbigniew Nosek został za tę znajomość nawet skazany na półtora roku więzienia, między innymi za pomocnictwo i uprzedzenie Maxa o planowanych aresztowaniach, zaś ślepego Maxa skazano na pięć lat więzienia. Miało to miejsce siedemnastego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku. Jednakże już latem tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku można było spotkać gangstera spacerującego po ulicach Łodzi. Wtedy to Ślepy Maks podczas nieoficjalnej rozmowy z redaktorem Ekspresu miał przewidywać rosnące niebezpieczeństwo zagrażające ludności żydowskiej ze strony Hitlera. Zwierzył się wówczas temu dziennikarzowi, że zamierza uciec i wyjeżdża prawdopodobnie na wschód, gdzie, jak uznał, będzie bezpieczniejszy.
Działalność ślepego Maxa obejmowała między innymi renkiet, czyli pobieranie haraczy od lokalnych firm i przedsiębiorców, ale także handel narkotykami. Ślepy Maks sprzedawał i przemycał opium, kokainę i inne narkotyki. Zajmował się także prostytucją, kontrolował domy publiczne i czerpał zyski z prostytucji. Prowadził także nielegalne kasyna i domy gry oraz dokonywał napadów na sklepy, banki i inne obiekty. Był znany ze swojej brutalności i bezwzględności, ale też z hojności wobec biednych i pokrzywdzonych. Używał swoich nielegalnie zdobytych pieniędzy na finansowanie działalności charytatywnej i pomoc potrzebującym. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku Ślepy Maks napadł na bank w Łodzi i ukradł dwieście tysięcy złotych polskich, a w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku założył kartel narkotykowy, który kontrolował handel opium w Łodzi i okolicy.
W chwili wybuchu drugiej wojny światowej Maks pojechał do Rosji, a następnie przedostał się do Kazachstanu. W Polsce pozostawił żonę, siostrę oraz swoich przestępczych kompanów. Ślepy Maks do Łodzi wrócił już w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. Zamieszkał wtedy w kamienicy przy ulicy Gdańskiej dwadzieścia sześć na pierwszym piętrze. Drugi raz się ożenił. Alina była od niego wiele lat młodsza. Człowiek, który przed wojną trzymał w szachu całą Łódź, pracował jako portier w spółdzielni odzieżowej imieniem Lewartowskiego. Menachem Bornstein, znany jako Ślepy Maks, zmarł osiemnastego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku i został pochowany tutaj, na cmentarzu żydowskim przy ulicy Brackiej w Łodzi.